Witam wszystkich zainteresowanych na kanale Matematyka na Plus. Tematem tego filmu jest pochodna funkcji jednej zmiennej. Czego będziecie potrzebować, aby policzyć z nami to zadanie? Wystarczy Wam kartka papieru, coś do pisania oraz tablice ze wzorami na pochodne. I możemy rozpoczynać. Na tablicy mamy dosyć długi przykład funkcji y, która zależy od x. No i będziemy tutaj próbować policzyć pochodną z tego wyrażenia. Jak to zrobić? Musimy się przyjrzeć, z czego będziemy korzystać, żebyśmy czujnie śledzili przebieg naszej funkcji. Jak widzicie, na początku mamy mnożenie dwóch funkcji, z których każda jest zależna od x, więc będziemy musieli tutaj skorzystać ze wzoru na pochodną iloczynu, ale jesteśmy zadowoleni, bo nie pojawia się tutaj pochodna złożona, więc to jest jak najbardziej w porządku. To jest pojedyncze wyrażenie, pochodna z potęgi, tu tak samo. Natomiast tutaj, moi drodzy, pojawia się logarytm z argumentu, którego nie znajdziecie w tablicach, więc tu na końcu będziemy liczyć pochodną złożoną. Czyli w sumie nie jest aż tak strasznie, musimy się tylko pilnować, żeby pamiętać, co gdzie policzyć. Czyli mamy y' równa się, czyli na początku liczymy sobie pochodną z iloczynu. Ja podzielę sobie, że tak, to jest moje pierwsze wyrażenie, to jest drugie. Czyli zgodnie ze wzorem mamy na początku pochodną pierwszego wyrażenia, czyli pochodna z 1 piąta razy x do piątej to jest x do czwartej, razy niezmienione drugie, czyli arcus tangens x, dodać niezmienione pierwsze, czyli 1 piąta x do piątej, razy pochodna z drugiego, czyli pochodna z arkusa, czyli 1 przez 1 plus x kwadrat. I teraz, moi drodzy, idziemy dalej. No i tutaj mamy pochodną z 1 dwudziestej x do czwartej, czyli to będzie 1 piąta x do trzeciej, dodać pochodna z 1 dziesiątej x kwadrat to będzie też 1 piąta x. I tu mamy pochodną złożoną, czyli to będzie minus 1 dziesiąta razy, na początku liczymy pochodną z logarytmu, czyli to jest 1 przez argument, czyli 1 plus x kwadrat, razy pochodna z argumentu, czyli będzie 2x. I teraz, moi drodzy, cóż, dużo nie możemy tutaj zrobić, jak się przyjrzycie. W sumie to można byłoby to wyrażenie zostawić tak, jak jest. My sobie tylko zrobimy coś takiego, że tutaj to pierwsze przepisujemy x do czwartej razy arcus tangens x. Jeżeli rzucicie szybciutko okiem, to zobaczycie, że tu jest 1 piąta x do piątej i tutaj też jest 1 piąta x, ale w sumie to się tutaj nie skróci, nie chce nam się za bardzo tego wyłączać, więc a dobra, przepiszemy tak jak jest, tylko ze zmienioną końcówką, bo jeszcze można byłoby ewentualnie coś powyłączać, ale w efekcie i tak nam to za dużo nie da, wyrażenia się jakoś super ładnie nie da przekształcić i przedstawić, więc można to po prostu zostawić tak jak Uzyskaliśmy. Czyli, moi drodzy, przykład nie był taki straszny, natomiast zwracam się do Waszej czujności i skrupulatności, jak liczycie takie długie po prostu wyrażenia, żeby po prostu pamiętać, z czego policzyliście, do czego wrócić, co przepisać. Możecie sobie to dzielić na jakieś nawiasy, czy typu na przykład w tym nawiasie mam pochodną iloczynu i wiem, że to jest już policzone. I cóż, ja zachęcam Was do innych zadań związanych z pochodną, które znajdziecie na naszym kanale. Jeżeli macie jakieś pytania, wątpliwości, chcielibyście, abyśmy umieścili tutaj jakieś zadanie, nie czekajcie i wysyłajcie wszystko na adres mailowy, który zawarty jest w opisie do tego filmu. Ja zachęcam Was do polubienia filmu, do subskrypcji kanału, życzę udanego dnia i do usłyszenia.